W takim maju, który nie grzeje, łatwiej zauważyć to, co w nas domaga się ciepła. To, co nie wykrzyczało się zimą, to, co nie odpoczęło, to, co może przez cały czas było dzielne, a teraz po prostu już nie daje rady. Może to zmęczenie, może żal, może samotność, o której nie da się mówić głośno. A może zwykłe pragnienie, by ktoś po prostu był. Nie musisz nic z tym robić, nie trzeba tego naprawiać. Czasem wystarczy tylko zauważyć, bo czasem zwyczajnie nie da się tego naprawić tu i teraz. Więc spróbuj to poczuć, nie uciekać i być przy sobie. Tak jakbyś była, był swoim własnym ciepłym kocem. Może możesz teraz położyć dłoń na sercu albo przyciągnąć kolana do siebie. Może możesz odetchnąć zwyczajnie, prawdziwie. Nie jesteś zimą, jesteś życiem i nawet jeśli dzisiaj jest chłodno, to ciepło wróci. Zawsze wraca. A ty nie musisz na nie zasługiwać. Masz do niego prawo. Zawsze. I wiesz, chociaż wirtualnie jestem przy tobie. I dziękuję ci, że ty jesteś tu ze mną.